Cześć wszystkim, z tej strony Ananas Czas, a ja witam Was w najnowszym odcinku naszej serii filmów z Tajlandii. Tym razem opuszczamy już prowincję Krabi, skąd udajemy się na drugą co do wielkości wyspę w Tajlandii, czyli Koh Samui. Nie pozostaje mi nic innego niż zaprosić Was do subskrypcji kanału i lecimy z tematem. My już spakowani, opuszczamy prowincję Krabi pomału. Jesteśmy w taksówce, kierujemy się na bus terminal. Iza. Ogólnie taksóweczki tutaj, jak zamawiacie te Graba, samochody, no to naprawdę wszystkie są... W ogóle no mam wrażenie, że wszystkie przyjeżdżają w miarę nowe fury, wszystkie są w skórce, ładne autka, klimka działa.
Fajne. No, klimatyzacja.
W ogóle tutaj Tajowie mają całkiem spoko samochody.
Dobrze się jedzie.
Bardzo dużo jest takich właśnie pick-upów, bo też się zajmują często jakimiś, przywożą tam jakieś tematy z tyłu. W ogóle tutaj ludzie mogą siedzieć na pace, więc też się nie przejmują. Ale no nie wiem, za każdym razem jak zamawiamy Graba, no to jest super taksówka.
No, a parę kilometrów przejeżdżamy i płacimy, chyba tam było 90 batów, czyli 10 zł. No więc tanie przejazdy, a w fajnych warunkach.
No, my jedziemy na autobus, skąd... Czy autobus albo van, tak naprawdę jeszcze nie wiemy, bo mamy bilety na transport kołowy plus statkiem. A przejazd bukowaliśmy oczywiście za pośrednictwem strony One2Go, na której szybko i łatwo wyszukasz wszystkie dostępne połączenia na danej trasie. Wystarczy wpisać miejsce, z którego wyjeżdżamy i cel podróży, podać datę i już możemy przebierać w ofertach różnych biur. Możemy zobaczyć także, jaką mają ocenę, zakupić bilety i sprawdzić czas przejazdu. Gorąco polecamy. I udajemy się na Koh Samui. Nocleg udało nam się załatwić wczoraj. Śpimy w jakimś Cannabis Resort, więc zobaczymy, co tam się będzie działo. Ale obłożenie jest na maksa.
No, widzieliśmy na zdjęciach. Widzieliśmy na zdjęciach, że na śniadanie serwują.
Tak, na zdjęciach na bookingu był podany joint w miseczce i śniadanie, więc Zobaczymy. I co jeszcze?
Tyle, no słyszymy się na miejscu.
Jedziemy na van. Parę godzin do portu. Później jakieś 40 minut jesteśmy na Koh Samui. Bo już tam wysyłałem ludzi na next bus. Next bus.
Dostałam odznakę dzielnego podróżnika, ale jak to na kolejny bus? Nie chcemy na kolejny, dobra.
Się pospiesz. Czekamy już na autobus.
Jesteśmy właśnie na tym bus terminal i
Dewola je na szaszłyku.
jest bardzo dużo jedzenia, więc jeżeli nie zdążycie zjeść śniadania albo zabrać czegoś ze sobą, to spokojnie można tutaj kupić.
No jest bardzo tanie, jest normalne ceny.
Więc luz. Mogę wam pokazać, jak to wygląda. To jest miejsce, gdzie zbierają się wszyscy, którzy zarezerwowali bilety na tej stronie One to Go.
Nie musicie się martwić, nie musi. Ogólnie wszystko tutaj jest bardzo dobrze zorganizowane, więc nie musicie się martwić o to, że się pogubicie. Panowie liczą każdą osobę, dbają o bagaż i po prostu, no, każdy, kto ma bilet, zostanie wpuszczony.
A gdzie się zgłosiłeś, jak przyszliśmy na ten?
My akurat mieliśmy z tego biura, więc zgłosiłem się tutaj po bilet, ale każdy ma z różnego.
Tutaj, okej. Okej. Chyba czekamy już trochę dłużej niż 10 minut. Maciek się wkurzył.
Podjechał.
Chyba nie. Bo to do Suratani. To jest inne. Pani nam tu mówi don't worry, don't worry, everything okay, ale która jest godzina?
10:50.
10:50, mieliśmy jechać o 10:15.
Klasyczna Tajlandia, no po prostu I'm coming, I'm coming.
Więc generalnie jeszcze taki tip, że jeżeli wasz autobus jest o 10:15, to przyjedźcie trochę wcześniej, bo jednak jest też tak first come, first served, wydaje mi się.
No.
Więc przyjdźcie trochę wcześniej, żeby sobie jednak to miejsce na tą konkretną godzinę zająć w autobusie. Bo my już przyjechaliśmy i co, było jedno miejsce wolne?
No i co? Która jest godzina?
Jajco, no.
Która
11 prawie.
jest godzina prawie 11. My mamy autobus na 10:15. No i klasyczna Tajlandia. Pani mówi spokojnie, spokojnie, już jedzie, już jedzie, koreczki i tak dalej. A my czekamy, nie? Co żeś tam zamówiła?
Głowę z posypką. To jest magiczna posypka. Nie powiem ci jaka, spróbuj. Ale miej otwartą głowę. Przeżuj wszystko, niech się smaki połączą. Nie mów ble od razu.
Ja lubię takie posypki.
Ale czujesz później właśnie tak fajnie, jak one się łączą, te smaki ze sobą? Czy nie?
No tak, trochę tak.
A trochę nie.
Dobre, ale nie rób więcej. Udało się dostać do autobusu godzinę po planowanym odjeździe. Do zobaczenia na porcie. Dotarliśmy już do kolejki na prom. Napisane 15, 14:35. Zobaczymy, czy w ogóle choć raz uda nam się wejść na czas. No ale ludzie już stoją w kolejce, więc wydaje mi się, że zaraz odpływamy.
Nie no, jesteśmy z przodu kolejki. Teraz pilnujemy, jesteśmy wcześniej, stoimy. Nikomu nie damy się wpychać, kolejka jest długa. Tutaj też jest jakieś jedzenie, jakbyście chcieli sobie zjeść, tam idzie jeszcze. Idziemy. Tu wjeżdżają chyba też auta. Sobie pojechać też autem. Idziemy. Już się na pewno zmieścimy. Co tam masz do powiedzenia, mój wielbłądzie?
Nie mam nic do powiedzenia. Słyszę, że już ostatnia element.
Maciek ma imieniny dzisiaj. Życzmy mu wszystkiego najlepszego. Łup, łup. 100 lat.
Dziękuję.
Fajnie mu załatwiłam przejażdżkę, nie? Na imieniny. Ładnym promem. Zapomniałam o zbliżyć. Wchodzimy do kontenera, wywiozą nas na sprzedaż do Chin. Tak się kończy nasza podróż. Jak od nas nie usłyszycie, to było na tyle. Bye! A jestem całkiem zaskoczona, nieźle to wygląda.
Mam jak się tyle płaci.
No, ile zapłaciłeś? Opowiedz.
Z Krabi za przejazd autobusem plus prom zapłaciliśmy 12 funtów od osoby.
No, czyli 3 godziny autobusem i teraz prom około godzinki, tak?
Chyba nawet mniej.
No.
Zaraz wejdziemy na Iza wejdzie na górę, to wam nagra z tego, z przodu stateczku, co się dzieje. A my sobie pijamy mrożoną kawkę.
Tak można podróżować.
Klimka na ferry. Wyspę już praktycznie widać przed wami. Myślę, że z pół godziny taki cruizik potrwa. I widzimy się na Koh Samui w naszym Cannabis Hotel.
Wiało tak, że prawie wyrwało mi telefon i na pewno nie usłyszycie, co mówiłam, ale tutaj już widać Koh Samui, dużo większe niż się spodziewaliśmy, a za nami oddala się Krabi, czyli żegnamy się już z częścią kontynentalną Tajlandii. Płyniemy z prędkością około ilu? 25 km na godzinę?
Możemy to policzyć.
Więc zaraz policzymy. Więc niestety nasza podróż będzie trwała około 2 godzin. Maciek liczy.
Zamiast pół godziny.
Maciek liczy. Nie no, mówiliśmy, że około godzinę.
Włącz stoper. Policzymy. Z prędkością 21,7 km na godzinę. Więc dystans 6,5 km pokonamy w około 20 minut.
No dobra, no ale musimy wziąć pod uwagę to, że będziemy wolniej płynąć pewnie pod koniec.
Tak, i siłę wiatru.
Jeszcze tak, w którą stronę wieje wiatr. Nie, no nie.
No to już jest biorąc pod uwagę, że będziemy wolniej płynąć.
Wiatr już jest wliczony w prędkość. Nie.
Tak to wystarczyłoby 20 na godzinę, a płyniemy 21,7, więc to jest mały zapas na to, żeby później zwolnić.
Nie jest. Nie jest. No co ty?
Chodźcie, jaki wycieczkowiec.
No co ty? Dobra, jest 16:29, zobaczymy, o której dopłyniemy. Czy nasze obliczenia się zgadzają. Właśnie dokujemy.
Właśnie dokujemy. Minęło 19 minut.
Umiesz liczyć? Licz na siebie.
Koh Samui. Jesteśmy.
Ładnie wygląda.
No. Pachnie oceanem.
Dobra, Maciek bardzo słusznie stwierdził, że co będziemy jeździć i zamawiać graby i inne taksówki, więc szybko podskoczył w okolicy portu.
Ta taksówka kosztuje tyle, co skuter na 2 dni. A my tu jesteśmy 5 dni.
No, szybko podskoczył w okolice portu i znalazł nam od razu transport. Więc się pakujemy z tymi wszystkimi naszymi rzeczami, wskakujemy na skuter i jedziemy już do hotelu.
Będę wyprzedzał.
Z drugiej strony.
Zapewne wiele osób jest ciekawych, jak wyglądał nasz kanabisowy hotel, ale niestety podczas tych kilku dni nie udało nam się go nagrać, a gdy weszliśmy na stronę internetową, żeby zobaczyć zdjęcia, no cóż, okazało się, że już nie działa. Na szczęście w internecie nic nie ginie i udało nam się wyszukać kilka fotek z tego miejsca. Hotel prawdopodobnie zmienił nazwę z powodu, o którym mówiliśmy w jednym z poprzednich filmów, a mianowicie ponowną penalizacją marihuany w Tajlandii. I dzisiaj nosi dumną nazwę Villa Giacomelli.
My już zalogowani w hotelu, turbo głodni. Przyszliśmy do pierwszej knajpki, najbliżej w sumie od nas i zobaczcie, co tu się dzieje. Taki jest widok. Iza na telefonie, a tu jest taki widok. Chyba się będzie przyjemnie jadło. O Jezus. Przykry widok to jest. Tak, to jest rozjechany wąż. I tak spotkaliśmy go zaraz po wylądowaniu na Koh Samui. Ale od razu uprzedzamy wszystkie pytania. Był to pierwszy i ostatni wąż, którego widzieliśmy w Tajlandii.
Drogi widzu, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco z dodawanymi filmami. Zachęcamy też, abyś odwiedził naszego Instagrama, gdzie znajdziesz wiele praktycznych porad oraz migawek z podróży. To tyle, wracamy do filmu.
Cześć ananasy, witamy na Koh Samui. Jest to nasz pierwszy dzień tutaj i właśnie tak naprawdę dopiero zaczęliśmy obczajać, co tu się dzieje. Mamy wynajęty skuter. Tak sobie pierdzimy 20-30 na godzinę dookoła wyspy, zobaczyć co tu się dzieje, nie? Czy są jakieś fajne miejscówki. Tutaj na przykład możesz nagrać. Spróbujemy się wybrać na jakiś taki rejs kajakiem po nim, czy łódką. Znaczy rejs kajakiem. Jakiś spływ kajakiem.
No nie spływ, bo to nie rzeka.
Trochę rzeka.
I tu się zaczyna? Jesteśmy pierwszy dzień na Koh Samui i właśnie mamy zamiar przejechać sobie...
Będziemy mieli przejebane przez to.
Co?
Będziemy mieli przejebane przez te murzynowe lasy.
I mamy zamiar przejechać sobie wokół wyspy. Poszukujemy jakichś fajnych miejsc. I właśnie zjechaliśmy sobie w boczną drogę i znaleźliśmy lasy na <laughs> Murzynowe.
Na morze nowe. No. Trzeba się wybrać na safari po czymś takim.
No. Obczajmy safari po lasach namorzynowych.
Witamy na Koh Samui.
Czekaj, bo ja zjadłam.
No może być bez kasku. Nawet lepiej w twoim wypadku.
Ja do ręki bandyta. Trzymaj się!
O nie!
Lewo!
Nie wiem, którą.
Wow, no tam jest bardzo ładna woda przed nami. A jakbym tu jeszcze wjechał do góry?
To chyba tamtędy musisz jechać.
To jest jakaś po prostu bogata.
Ale znaleźliśmy punkt widokowy. Pięknie. W ogóle jaka woda.
Bym drona wyjął. Wow. No i bardzo szybko znaleźliśmy super widok. Chyba jeszcze nie widzieliśmy czegoś takiego w Tajlandii. Jest po prostu przepięknie. Co prawda musicie przejechać znak teren prywatny, ale zlinkujemy wam miejsce w opisie albo tutaj na dole. Patrzcie, co tu się dzieje. Po prostu jest przepięknie.
No to jest jakiś hit.
Jedziemy dalej, kierowniku?
No. Co?
Kierowniku, jedziemy dalej?
No. Jedziemy dalej.
Jaki cel?
Cel to przeżyć.
Cel to przeżyć.
Tam stoi jakiś strażnik. Zobaczymy, czy uda nam się przejechać.
Tam stoi pan w kamizelce i się na nas patrzył. Zaraz zobaczymy.
Ej, no bo tu jest pętla, to możesz się tu przejechać dookoła. Tak.
Będą strzelać do nas. Wow. To chyba jakieś miejsce na przyszły hotel. Nie wiadomo. Tu jakieś takie panelki.
Pewnie tak się będzie działo.
Pięknie.
Ej, zobacz, czy tu są te pajęczyny.
Tak, wszędzie są takie małe pajęczynki. Uciekamy stąd.
Moja limuzynka wykręca. Zaraz po mnie podjedzie i będzie mnie zwozić na dół. Piękny pomysł. Brum, brum. No to wsiadam.
Prawo?
Brawo. Chcesz coś z 7-Eleven?
Nie.
Dobra. No, chcieliśmy podjechać na plażę, która ładna się wydawała na mapie. No ale jednak, jak widać na wyspie, gdzie są plaże uznawane za jedne z najładniejszych w Tajlandii, też zdarza się coś takiego. Idziemy szukać dalej.
Dobijamy do 2000. Proszę Państwa, czy to się nagra? Czy to się nagra? Czy się nie nagra? Dobijamy do 2000, czy to się nagra? Proszę Państwa, 2000! Woo! Jesteśmy w kawiarni?
Tak, jesteśmy w Cafe Amazon, bardzo popularna sieciówka w Tajlandii. Zobaczyliśmy ją od razu nawet na lotnisku.
Taki Starbucks, nie? Ale Starbucks tajlandzki.
Tak, no, tajlandzki Starbucks, też bym tak powiedziała.
Ale bardzo spoko jest.
Dobrą kawkę. My właśnie będziemy próbować przekąsek tajskich. Mają takie smażone pierożki. Te są z rybą i cebulą.
Cebula. Ale my wzięliśmy inne, nie?
Te są z rybą i pieczarką. A te, które my wzięliśmy... Ciekawe, co wybrałeś. A no oczywiście, <laughs> z kurczakiem.
Kurczę.
No spróbujemy. Czekamy na kawkę.
No, wszystkie kawki tutaj są dostępne. Mrożone, niemrożone. Bardzo fajna kawa.
Wycieki. Tutaj też są takie nowoczesne trochę kawy.
No a w ogóle ta, w której jesteśmy, jest w zajebistym położeniu. Zresztą zaraz zobaczycie, jak wyjdziemy na zewnątrz.
No. Okazało się, że to jest druga część, nie tylko zewnętrzna tej kawiarni. Taki piękny jest widok.
Bardzo dobre te ciasteczka, spróbujcie, jak będziecie w Amazon. I zobaczcie też, jaki mają skład.
Ładne, bez konserwantów.
Mąka, chicken, cukier, cebula,
No właśnie jest cukier.
mąka ryżowa, olej, sól, pieprz. Pycha.
A naprzeciwko kawiarni jest taka mała dzielnica chińska z restauracjami chińskimi oraz ze świątynią.
To jest świątynia poświęcona generałowi Guan Yu, który w taoizmie oznacza boga wojny. Chodź, szogunie!
Nie idzie.
Co?
Nie idzie.
Jesteśmy w Lamai. Iza sobie już pad tajka tutaj opierdziela z kurczakiem, a ja czekam na moją ulubioną khao soi. U pani w budce.
Trochę inna wariacja na temat khao soi. Zobaczymy, jak będzie smakować. Weź rękę.
Idę zrobić rozróbę.
Market przygotowuje się do otwarcia na wieczór. Po środku są bary. Tam na samym środku chyba jest ring do Muay Thai.
Tak. Będą chłopaki walczyć.
Będą, nie, no nie wiemy, czy będą dzisiaj walczyć, bo jest w sumie niedziela, może w inny dzień walczą.
Ale widziałem plakaty jakieś, wiesz?
A, ja też coś widziałam, ale widziałam na styczeń. No a tutaj bierze się jedzonko.
Jesteśmy znowu w 7-Eleven i ekscytujące wybory lodowe. Pierwszy raz widzę taki lód tutaj z taro i kokosem. Taro to taki słodki, fioletowy słodki ziemniak
Azjatycki.
azjatycki, a ten to co to jest w sumie?
To są płatki śniadaniowe z białą czekoladą.
Płatki kukurydziane. Okej.
Ej, zobacz, co tu jest. Ej, może duriana zjesz, czemu nie?
Gdzie jest durian?
Tu.
A już chyba kiedyś pokazywałam, że to są durianowe lody.
A wiesz, które mi się podobają? Te z tą czekoladą.
No. Uuu, to jest z herbatą jeszcze. Herbatą i wafelkami.
Znajdziesz mi go tu?
A my już wzięliśmy po pierwszym gryzie.
Update lodowy. Ja zmieniłem na gofera oblanego białą czekoladą z tajską herbatą w środku. Jest całkiem, całkiem dobre. A jak ziemniak?
Na razie było dużo kokosowego i rzeczywiście to kokosowe jest, ale ja myślałam, że to będzie bardziej polewa kokosowa, w sensie, że biała czekolada z kokosem pomieszana.
Ale tu masz w środku. Dobry, taki nie za słodki.
No ten słodki jest. Chcesz spróbować?
Mój lepszy.
Rzeczywiście smakuje jak herbata, nie?
No bo to jest herbata ciotka.
No, ciekawe. A na zewnątrz gofer. Mamy nadzieję, że po tych pięknych widokach jesteście równie zrelaksowani jak ten osobnik. A w kolejnym odcinku możecie spodziewać się jeszcze więcej pieskiego kontentu, czyli Golden Retriever oddający się swoim ulubionym zajęciom. Odwiedzimy także tajskie makro i zrobimy przegląd asortymentu od warzyw po alkohol. Pojedziemy na punkt turystyczny słynący ze skał o osobliwych kształtach oraz odwiedzimy okoliczną plażę. Już teraz serdecznie zapraszamy. A na nas już czas. Hej!